Nazywam się Beata Kubiak, z wykształcenia jestem promotorem zdrowia i dietoprofilaktykiem. W ostatnich latach pracowałam jako opiekunka osób starszych, a obecnie jestem pracownikiem jednej z organizacji pomocowych. Zdrowie to bardzo szeroki temat i ja skupiłam głównie swoją uwagę tutaj na promowaniu zdrowia psychicznego u kobiet, które doświadczyły przemocy, na budowaniu ich jakby nowego wizerunku. To dla nich stworzyłam właśnie grupę, na której udostępniam, gdzie uzyskać pomoc i wsparcie, jeśli doświadcza się przemocy. Udostępniłam też na podstawie własnych doświadczeń, jak małymi krokami można dokonywać tych zmian w swoim życiu. Pokazałam na podstawie siebie, że jednak w każdym wieku możemy ukończyć szkołę i jakby realizować swoje marzenia. Lockdown z kolei jeszcze bardziej wzmocnił we mnie znaczenie człowieka dla drugiego człowieka. Tutaj też rozpoczęłam jakby organizowanie takich pierwszych wydarzeń na rzecz ludzi, głównie właśnie jakby, żeby zmniejszyć ten ból i cierpienie w trakcie tej izolacji tych osób od swoich bliskich. W trakcie lockdownu też wystąpiłam, zatańczyłam taniec ku wolności od przemocy. Taniec przez dwa lata też był jakby wykorzystywany do zbierania środków na pierwszy bezpieczny dom tutaj na terenie U K. Występowałam też, brałam udział w kampaniach rządowych Enough i kampanii You Are Not Alone, właśnie w języku polskim, żeby informować kobiety, że ta pomoc jest dostępna, żeby informować też społeczeństwo, że na przemoc należy reagować. Każde następne moje wydarzenia też powiązane były właśnie z bezpiecznym domem, ze zbieraniem środków. Podczas ostatniego też wydarzenia naszym gościem honorowym był pan wicekonsul i to z jego ust usłyszałam wiele ciepłych słów, które były dla mnie wielkim wyróżnieniem za to, co robię.
Promuję też innych i między innymi właśnie naszych polskich artystów działających tutaj na terenie U K. Biorę czynny udział w ich wydarzeniach, ponieważ wiem, że te uczestnictwo, znajomości, też poznawanie nowych ludzi ma wpływ właśnie na nasz rozwój osobisty i jakby budowanie tej nowej przyszłości, tworzenie nowych, zdrowszych relacji. Dziękuję społeczności za to, że docenia to, co robię. Dziękuję za to wyróżnienie, czyli zgłoszenie mnie tutaj do konkursu Osobowość Polonijna. I powiem, że to daje mi jeszcze większą motywację do działania i jakby jeszcze bardziej uświadamia mnie, że to, co robię, jest ważne. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.